Witajcie. Ostatnio gonił nas deszcz, ale dzisiaj ruszamy z powrotem. Póki co nie na te same pole, bo jeszcze u innego rolnika mamy kosić, ale oczywiście jęczmień. Trochę gdzieś tam jakieś chmury chodzą, ale nie boimy się, tylko ruszamy z koszeniem. Zobaczcie, jak po tym ostatnim deszczu rozwinęła liście kukurydza. Odżyła wręcz, tutaj już naprawdę pamiętacie zresztą na ostatnim vlogu, jak ona wyglądała, już bardzo słabo, ale odżyła, no i miejmy nadzieję, że będzie sobie rosła. No niestety, tam gdzie nie ma wody, to gdzieś tam ograniczony jest ten wzrost kukurydzy, ale ogólnie nie jest źle. Tato już wyjechał, no ale on nie popędzi, a ja nie chcę się wlec za nim tak przez całą drogę, więc sobie czekam trochę, żeby później nie blokować aż tak ruchu, wiecie, co tylko kombajn będzie blokował, a co kombajn i zestaw z dwiema przyczepami. Bo teraz jedziemy z dwiema przyczepami, jedziemy na 3,5 hektara jęczmienia. Jak będzie sypał, zobaczymy. Na dobrą sprawę mogłem jechać z jedną i kursować, ale w sumie po co? Dobra, i teraz uda się wyskoczyć, czy to będzie za blisko? No, będzie za blisko, ale jak sobie poczekamy, to będzie całkiem pusta droga. Słuchajcie, powiem wam, że chodzą takie chmurki, gdzieś tam jest zapowiedziane, że gdzieś tam pochmurnie, przelotne opady, no ale co my mamy czekać i patrzeć, co będzie się działo? No nie, ruszamy, kurde. Ruszamy, ale też sobie chyba nie będę dawał nie wiadomo ile na tempomacie, bo żeby nie dogonić zbyt wcześnie taty. Dam sobie zaraz 50 i dobra. 47 akurat, okej. Jest dobrze. I sobie tak lecimy, słuchajcie. No, szyba brudna, mogłem wyczyścić, ale to po ostatnim tym deszczu chyba. I tak. Mamy gdzie się rozstawić, bo tam obok jest skoszony jęczmień, już nawet belki są zebrane. Więc skorzystamy z pola sąsiada i się rozstawimy, żeby nie robić tego na drodze. Nagram wam, jak wygląda szczepianie się. O, tam widzicie, już tato jedzie. Jak wygląda szczepianie się? No bardzo podobnie do Tucano, tam praktycznie bez wielkich różnic. Ale zobaczycie, jak to wygląda, jak to szybko idzie. No i będziemy kosić usługowo. I oczywiście zabieramy ten jęczmień, inaczej bym przecież nie jechał z przyczepami.
No, i co więcej? No dzisiaj w planach godzina po jest 12 chyba z hakiem. Tak, 12:20. No na pewno w planach jest skosić ten kawałek 3,5 hektara, dokończyć tą wcześniejszą działkę z poniedziałku naszą i być może jeszcze kosić dla drugiego sąsiada. A jutro, jeżeli nie popada w nocy, bo gdzieś tam są jakieś naprzelotne opady, prognozy w nocy. Jeżeli nie popada, to jedziemy na 15 hektarów jęczmienia i zamykamy temat jęczmienia u siebie na gospodarstwie. Ale to mówię, zobaczymy jeszcze. Póki co, jeśli chodzi o ceny jęczmienia w naszej okolicy, bo pod ostatnim vlogiem były takie pytania, no to u nas ta cena, słuchajcie, kręci się na początku przy samych z pierwszych zbiorów to było 650 netto, teraz ta cena gdzieś tam wszędzie, gdzie jest, usłyszę, to jest około 700 netto, gdzieś tam w punkcie skupu, tak, wiadomo, jak gdzieś tam trzeba odebrać z pola, to troszkę ta cena gdzieś tam jest niższa. I tak to wygląda. Jęczmienie, które są gdzieś tam bardziej tęgie takie, które więcej sypią, to też trzymają jeszcze troszkę tam wyższą wilgotność, taką, nie wiem, 14-15. Te na piachach, no to już jest tam 12 i śmiało do zbioru. Niektórzy jeszcze czekają, niektórzy już mają pobelowane, no różnie ta sytuacja wygląda. U nas pewnie już byłby skoszony, gdyby nie te moje wakacje, tak? Jesteśmy. No chmury chodzą, zobaczcie, ale walić to! Dobra. Przewodzik! A co on tutaj nie chce wyjść? O, dobra. Tutaj kamerka. Pomachajmy. I cyk. Dobra, tutaj możemy, słuchajcie, rozłożyć te dzióbki. Cyk. Działeczka, na którą przyjeżdżamy, to jest tam za tą kukurydzą, którą widzicie po lewo. To nasza akurat kukurydza. I tak, zabezpieczenie od headeru jedno, zabezpieczenie od headeru drugie. Od razu sobie tutaj odepnę.
Cyk. No i niech się tutaj tata wcelowuje. No jakoś tak niewygodnie mi ta kamerka leży. Rozłożymy. Będzie lepiej. Plusem wózka na jednej osi jest to, że możemy sobie ręcznie go przesuwać. Ale za kolei te koło przeszkadza trochę przy czepianiu, nie? Tutaj tato mógłby jeszcze opuścić tymi... O, no dobrze, podjechał w sumie idealnie. Jeszcze troszkę do przodu. Jeszcze, dobra, i do góry. Cyk. Bailando. Zamykamy zabezpieczenie. Nie wiem, co on tam chce ode mnie. O, cyk. To siedzi. Jeszcze sobie zaraz zabezpieczymy. A, on chciał odjechać, dobra, rozumiem, rozumiem. To sobie zabezpieczmy tutaj. Może tak. Cyk, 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 odkręcamy. Szybko złączę. Cyk. Zaślepiamy. I skręcamy. I słuchajcie, to wszystko. To jest wszystko. Zostało tylko ustawić z tyłu kombajn na pokos. A z tyłu na pokos to się ustawiało. O tak się ustawiało. Dobra, i chyba tutaj mamy wszystko. No i zaczęliśmy. Jak się kosi kombajnista?
Oj, super, super. Tylko od miedzy na razie. To wolniej.
I nawet nieźle sypie, kurde. No. Teraz chwilowe jest na 7 ton z hektara. Nie, sorry, 5,30 z hektara. Jeszcze też do końca nie wiadomo, gdzie patrzeć. No ale możesz podgonić go śmiało, nie? Tutaj. Jak hektarowo wychodzi? 2,40 hektara na godzinę. No ale tutaj akurat ładny jęczmień.
Gorzej tam z boku.
Nie, ale czekaj, tam 4 na godzinę tylko na razie jedzie.
No dobrze jest. No jakieś tam chmury chodzą, ale raczej nie będzie padać. Koszenie koszeniem, ale wilgotność trzeba sprawdzić. Jak to było? O, tak. A, jeszcze nam nie sięga po prostu do kubeczka. To był z poprzedniego dnia. Jeszcze się wstrzymamy, chyba że robimy tak. Tutaj widać trochę słabsza ziemia. 14! No to nie ma co, nie ma co, jedziemy. Jeszcze też sobie zaraz mierzymy, jak tutaj nam zleci do kubka. Tutaj jeszcze rolnik chce trochę dla siebie wziąć, więc sypiemy do niego, a reszta już na nasze przyczepy. Już tak się kosi, to średnia wychodzi, znaczy kombajn pokazuje gdzieś tak od 4 do 7 ton nawet, no. To jest fajne właśnie przy tym kwantymetrze, że fajnie to wygląda, jak widać te plonowanie miejscami, nie? I będziemy pierwsze miejsce, panie, to powiem wam tak, no sprzęt, naprawdę. Kultura pracy i wygoda to poziom naprawdę wysoki. To mówią, żeby 3,5 na godzinę ustawić. Zaraz zobaczymy, jak ta rura tu będzie wychodzić. Czy będę mógł jechać za pokosem słomy, czy będę musiał jechać po pokosie słomy.
Znaczy jeszcze w sumie nie jest pełny, nie? Moglibyśmy nawet z tamtej strony sypać, może i będziemy, zobaczymy, kiedy tato rozłoży rurę. Ale ja się śmiałem do taty, że tutaj w tym szybie, która jest do zbiornika, jeżeli się odwrócisz, to już przy 55% ona jest cała w ziarnie i się wydaje, jakby już było pełno, tak? A dopiero tam zaczyna ta się szerokość zbiornika, ta pojemność i tam jeszcze jest przecież dużo miejsca. No jak kosimy, no to gdzieś tam pokazuje no do 14,5, raz pokazało nawet 15% wilgotności. No cały czas te chmury chodzą, ale chyba, o, dopiero chyba teraz 75% albo 70%, już nie pamiętam przy ilu to się kogut zapala. No jakieś 2 hektary na godzinę z hakiem kładzie Trion. I najlepsze jest to, że tam gdzie jest po tych dołkach, gdzie jest sucho, to gdzieś tam potrafi pokazać straty, a na tej takiej takim tęgim jęczmieniu, gdzie pokazuje 7-8 ton, nie ma żadnych strat. Po prostu te ziarno jest takie zasechnięte z tą ością i chyba dlatego. Nie jedziemy zbyt blisko, żeby nie jechać w tym tumanie kurzu, nie zapierdzielać chłodnic. Na pewno plony są niższe niż w zeszłym roku. Tutaj nawet rolnik mówił, że w zeszłym roku zebrał prawie 28 ton z 3,5 hektara. Więc jakieś takie 8 ton z hektara sypało. No a w tym roku zapowiada się, że będzie bardziej koło szóstki. No ale zobaczymy, co waga pokaże, bo też ten kwantymetr, wiecie, to jest fajna sprawa, ale nie ma się to też tak odnosić do tego. Najbardziej dokładna to jest jednak waga, czy to najazdowa, czy taka jak teraz taką za ręką mamy. O, już możecie zobaczyć lekką góreczkę, która się wychyla z tego zbiornika. W tym roku na pewno uda nam się więcej jęczmienia skupić. W tamtym roku to dosłownie może 2-3 przyczepy jakieś tam przyjechały. No a tutaj już 30 ton, teraz tutaj wyjdzie na pewno gdzieś 20 może. A no tak, rolnik zabrał tutaj przyczepę, więc może 20 nie będzie. No i też swojego jest więcej, więc po prostu gdzieś tam dawka tego jęczmienia w paszy dla trzody wzrośnie.
Gdzieś tam te zboże zawsze staramy się kupować w żniwa, są te wtedy takie dobre ceny i też kupujemy od lokalnych rolników. Później jak na przykład chcemy zamówić przez jakąś firmę, nie wiem, samochód jęczmienia, no to wiadomo, że to są prowizje, to są transporty i w ogóle i to wtedy ta cena jest dużo mniej korzystna. Z reguły, bo wiadomo, jak są duże wahania cenowe, to też już to nie ma nic wtedy do rzeczy. Ale powiem wam, że naprawdę różne, różne, przeróżne są zboża w tym roku. Pójdę zobaczę tylko, czy jeszcze na pewno mam pozamykane przyczepy. Różne są naprawdę te zboża. Ktoś, kto tam, no, w miarę dba, albo lepiej dba, no to i wiecie, posypie tego nawozu, od grzyba pryśnie, odpowiednio odchwaści, to te zboża jeszcze w miarę wyglądają. Wiadomo, na jakichś takich piachudrach szósta klasa, no to to różnie bywa, tak? Ale wyglądają w miarę, ale ktoś jak naprawdę tylko posiałby posiać, zebrać, wziąć dopłatę i ani tam za bardzo nawozu nie dał, ani nie popryskał odpowiednio i w ogóle, no to wygląda dramatycznie. Tutaj bardzo ładny, no jak na ten rok jęczmień. Nie ma co narzekać. No, ale to tutaj z boku to jest zgoła inaczej. Ciekawe jak ta słoma, bo wczoraj, tak jak przedwczoraj, jak waliło tego deszczu, no taka, no mogłaby tak z dzień poleżeć, powiem wam szczerze. Ale już taki pokosik do belowania fajny. Wejdzie mu tamten dołek zbiornika? Wejdzie. Raczej wejdzie. Teraz śmiechem, żartem to i te przyczepy takie mniejsze się robią do takiego kombajnu, bo dwa zbiorniki i pełna przyczepa. Pronarka to może jeszcze nie, ale... Znaczy pronarka. Tandemik to może jeszcze nie, ale dwuosiówka to dwa zbiorniki i będzie pełna na pewno. Ale słuchajcie, liczyłem ostatnio opłacalność, może tak powiem, albo po prostu koszta. Mówię oczywiście o swoich kosztach, jakie ponieśliśmy na jęczmień i są to koszta od 3200 do 3400. Co przy obecnej cenie za jęczmień, czyli 700 złotych, no to niecałe 5 ton trzeba na pokrycie kosztów.
Prawdopodobnie na każdym z dwóch kawałków będziemy mieli powyżej szóstki. Ale dalej to nie jest jakiś wielki, wielki zarobek. No na tym, co dzisiaj jeszcze będziemy kosić, to tam koło siódemki może się zakręcić. Ale na tym drugim, większym, to myślę, że bardziej tam 6 z hakiem, nie? No i to nie są jakieś wielkie pieniądze, które zarobimy. Na lepszym kawałku może się zakręci koło 1500 zł z hektara, a na słabszym kawałku niecały albo cały 1000. Wiadomo, dochodzi jeszcze dopłata, o ile są to swoje grunty, ale jeżeli nie są to swoje grunty, no to jeszcze trzeba odjąć od tego dzierżawę, także no nie jest jakoś tak wyśmienicie. Wiadomo, gdyby był lepszy rok, plony byłyby wyższe, opłacalność byłaby wyższa. No ale niestety nie ma tak kolorowo. Oho, chyba fajnie pod takim względem, że nie muszę tak mocno jechać środkiem pokosu. Tak. Troszkę tylko kołem najeżdżam. No ta ruchoma końcówka to jest fajny bajer. Też te prędkości różnią się w kombajnie, te wskazania prędkości różnią się w kombajnie, a w ciągniku. Kurzy się, kurzy. No te sypanie nigdy z kamerki nie wygląda dobrze, bo nie widać tego zbytnio. Ale o, tak możecie zobaczyć, jak tutaj sobie kombajn pracuje. No ja teraz mam na przykład w dupie, <laughs> jak jest sypane, bo tato zarządza teraz dzięki temu, że jest ta ruchoma końcówka, no to tato sobie zarządza, gdzie sypie, a ja po prostu jadę po swojej jednolitej linii. O, już mamy wszystko.
Zobaczcie, jaka mała zmiana. 933 nagle w zestawie. Co to się wydarzyło, słuchajcie? Przejechaliśmy już na nasz jęczmień. Tutaj no, lepsza ziemia też trochę jest niż na tamtej działce. Tutaj się spodziewamy dobrego plonu. No zresztą widzieliście, tam było 6,9 wcześniej, jak zaczynaliśmy. Teraz to kosi na mokrym odcinku jakby tego pola. Będzie sypał na drugą przyczepę, bo tutaj mówi, że 16 wilgotność pokazuje na kombajnie 17, więc to pójdzie gdzieś tam szybko do skarmienia. Ale co się stało? Co się stało, słuchajcie? No prawdopodobnie w 800 jebnęła turbina. Ach, ta nieszczęsna 800, no ale co poradzić, takie jest życie. Trzeba szukać kolejnej 900 jak tak. Dobra, na razie coś tam będziemy kosić, jak będziemy wjeżdżać już normalnie w ten łan, to więcej będzie relacji z tego. I ostatnie sypanie. Jedna pełna, druga prawie pełna będzie. I to, co wcześniej jeszcze przywieźliśmy, no nie wiem, zważę w domu, zobaczymy, ile wyszło z hektara. Na komputerze pokazuje około 7, tam chyba 6,9, ale tam takich pustych przejazdów trochę było na mokrym. No i pierwszy dzień żniwny u nas, można powiedzieć, zakończony tych małych żniw. Jeszcze jedna działeczka u sąsiada, ale tutaj u siebie koniec na dzisiaj. Jak nie będzie padać, tak jak mówiłem chyba wcześniej, jutro na 15 hektarów uderzamy. No i też taka niespodzianka będzie jedna jutro. Ale to już w kolejnym vlogu, bo 900 będzie miała swoje 5 minut. Ale to wszystko zobaczycie. Dzisiaj jeszcze, słuchajcie, zajedziemy sobie na wagę. Jak wysypię i się zważę na pusto, to powiem, ile tutaj jakby było plonu. Chociaż może podam w komentarzu po prostu. W komentarzu. W opisie filmu, słuchajcie, będzie plon. Także sobie możecie teraz zobaczyć, jak już się film skończy, co tam sypało, jak sypało. Na pewno będzie to coś pomiędzy 6 i 7, 6, 9, nie no może 7 nawet. Siódemki raczej nie zahaczymy. Szkoda? Aczkolwiek mówię, no to zobaczymy, bo to co waga pokazuje, to co kombajn, to też są dwie różne rzeczy. Więc tym bardziej, że tutaj były cztery różne odmiany później poletkowo, z których najlepiej chyba wyszło Malibu syngentowskie, bo tu jakby odmiany syngentowskie były. Ale o tym jeszcze wam opowiem. A słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. O, jeszcze tutaj nasza bardzo ładna kukurydza po lewo, 80 arów, ładna bardzo. A tu jak widzicie po prawo nasze poletko KWS-owskie. Też bardzo ładna kukurydza w tym roku tutaj. Ogólnie tutaj jest taka też dosyć niezła ziemia i trochę podmokła. Więc w tym roku, gdy wilgoci jest mało, wody jest mało, to akurat taka działka się sprawdza bardzo dobrze pod kukurydzę.